Dzień dobry! Dzisiaj narysujemy sobie kotka. To będzie kotek stojący bokiem, a w innym filmiku będzie można znaleźć kotka stojącego przodem. Rysowanie naszego kotka zaczynamy od łóżka, takiego trójkątnego, później lekko zaokrągloną górę główki i drugie uszko. To będzie góra głowy naszego kotka, a teraz musimy dorysować dół, więc łączymy od łóżka do uszka główkę. Następnie gdzieś od połowy, od środka główki rysujemy w dół kreskę, która będzie nóżką. Ta nóżka musi mieć na dole malutką kreseczkę, a później pójść z powrotem do góry, ale nie do samej góry, tylko do tak trochę powyżej połowy, bo tam będzie zaczynał się brzuszek. I brzuszek będzie kreseczką w bok, która później pójdzie sobie znowu w dół. I to będzie druga nóżka. Więc rysujemy ją podobnie, czyli kreskę w dół, małą kreseczkę w bok, a później do góry. I to do góry musi być do takiej samej wysokości, jak była ta kreseczka, która szła sobie z głowy. I teraz połączymy również z głowy kreseczkę z tą, która szła od nogi i wyjdzie nam pupa. A co musi być przy pupie? Ogon. Ogon może być do góry, może być zawinięty, może być na dół, może być prosty, jaki tylko chcecie. A teraz uwaga. Kot musi mieć jeszcze dwie nogi, bo na razie widzimy tylko dwie. Żeby te nogi były z tyłu, to zrobimy sobie tak, że zaczniemy je wyrysować troszkę wyżej niż te nogi z przodu. Czyli zaczynacie małą kreseczkę tak trochę ponad końcem tej nóżki, która jest z przodu. Zobaczcie. I tą małą kreseczkę potem łączycie z brzuszkiem. Drugą robicie z tyłu i od środka. I w ten sposób wasz kotek ma cztery nóżki. Drugie, które, dwie, które widzimy od przodu i dwie, które widzimy z tyłu. Kotkowi trzeba by było narysować buzię. Zaczniemy od noska. Nosek zrobimy taki trójkącik. Może być czarny.
Z takimi malutkimi, wesołymi kreseczkami pod spodem. No i teraz najważniejsze, kocie wąsy. Mogą być trzy z każdej strony, mogą być cztery albo nawet pięć. No i oczka. To będą dwa kółeczka z czarnymi kółeczkami po środku. A, jeszcze o czymś zapomniałam. Kotek musi mieć w środku uszek jeszcze takie niedokończone trójkąciki. No bo tak wyglądają kocie uszka. No i proszę, mamy kotka. Pamiętajcie, wasz kotek ma się podobać wam.